Había un hombre, Fernanda, había un hombre aquí en la casa.
W domu był obcy mężczyzna.
¿Cómo?
Co?
Cuando llegué borracha había un amigo de Milagros, un tal Pipo.
Wtedy, gdy wróciłam pijana, to Pipo, przyjaciel Milagros, wykorzystał mnie.
Creo que se aprovechó de mí. ¿Ese?
On?
¿Lo conoces?
Znasz go?
Bueno, lo vi ese día.
Z widzenia.
¿Cómo era?
I co?
Ay, era horrible, era un payaso atorrante.
Okropnie brzydki i pajacowaty.
Yo no quiero que mi hijo sea un atorrante.
Nie chcę mieć dziecka z pajacem.
Entonces, ¿por qué no te vuelves a hacer la prueba de embarazo, Lucía?
Dlaczego nie powtórzysz próby ciążowej?
Porque me muero de miedo, Fernanda.
Bo się boję.
¿Y si estoy embarazada?
Może jestem w ciąży, a może nie.
¿Y si no lo estás? ¿Y estás así de pura estúpida y neurótica y miedosa que eres?
Nie bądź taką tchórzliwą neurotyczką.
Ay, Lucía, ¿de verdad no te acuerdas de nada?
Naprawdę niczego nie pamiętasz?
Yo vi a ese tipo con tu prima y otra chica.
Widziałam tego chłopaka z jakąś dziewczyną.
Ay, amiga, amiga, amiga.
Żal mi ciebie.
El show fue un desastre. Los niños se aburrían, los padres no entendían, todos bostezaban.
Kompletna klapa. Dzieci się nudziły, rodzice nie rozumieli, wszyscy ziewali.
Sí, tenía un mensaje demasiado profundo para ellos.
Spektakl miał za poważne przesłanie.
Yo tampoco entendí, ni yo.
Nic nie zrozumiałam, ani ja.
Estoy pensando seriamente dejar de lado estas fiestas infantiles y dedicarme a tiempo completo a mis proyectos personales.
Myślę zrezygnować z tych występów dla dzieci. Poświęcę się wyłącznie mojej sztuce.
¿De dónde vas a sacar la plata?
Skąd weźmiesz pieniądze?
De la tal Lucía, por supuesto.
Dostanie od Lucii.
Hoy mismo pienso visitarla.
Jeszcze dziś z nią pogadam.
¿Me quieren acompañar?
Idziecie ze mną?
No, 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 yo paso.
Nie mam ochoty poznać tej bogaczki.
No me interesa conocer a esa mocosita pituca. No, la verdad, yo no quiero encontrar nuevamente a la madre de Vamos.
A ja nie mam ochoty na ponowną wizytę w tym domu.
Ay.
Usted dirá.
Dokąd?
A Lurigancho.
Do Lurigancho.
¿Por qué no te quedas a vivir con José Antonio?
Dlaczego nie zostaniesz u José Antonia?
Él te ayuda.
On by ci pomógł.
Pero no quiero causarle más problemas.
Nie chcę sprawiać mu kłopotów.
Además, tu mamá y tu tía no me ven con buenos ojos.
Zresztą twoja mama i ciocia mnie nie lubią.
Y si me quedo a vivir aquí...
Jeśli tu zostanę,
Creo que Melissa y Pablo necesitan hablar.
Pablo i Melissa muszą porozmawiać.
¿No quieres salir conmigo un rato?
Wyjdziesz ze mną?
Estoy confundido, Melissa.
Jestem zagubiony.
Por lo que hice.
Z mojego powodu? Nie chcę, żeby stało ci się coś złego.
No quiero que te pase nada malo.
José dice que te estoy chantajeando emocionalmente.
José mówi, że cię szantażuje. Emocjonalnie.
Mira, no sé si será un chantaje emocional o una decisión desesperada de tu parte.
Nie wiem, czy to szantaż, czy gest rozpaczy z twojej strony. Ale gdyby coś złego ci się stało, nigdy w życiu bym sobie nie wybaczył.
Lo único que sé es que si te hubiera pasado algo por mi culpa, nunca en mi vida me hubiera podido perdonar.
Yo no quise lastimarte o manipularte.
Nie chciałam cię zranić ani manipulować tobą.
Simplemente
Chciałam
no quería vivir más.
umrzeć.
Y ahora,
A teraz?
Para mí,
Życie bez ciebie
la vida sin ti no tiene sentido.
nie ma dla mnie sensu.
Es la verdad.
Melissa, volverías a intentarlo.
Myślisz o samobójstwie?
Esas cosas no se piensan, Pablo.
Takich rzeczy się nie planuje, tylko robi.
Simplemente se hacen.
Ahora sí estoy segura que José Antonio me ama.
Teraz jestem pewna, że José Antonio mnie kocha.
¿Cómo puedes estar tan segura?
Skąd ta pewność?
¿Te ha dicho que te quiere?
Wyznał ci miłość?
Las palabras no significan nada.
Słowa nic nie znaczą.
No me lo ha dicho con palabras, pero lo he podido sentir en su voz y en el modo en que me mira.
Nie wyraził tego słowami, ale tonem głosu i spojrzeniem.
Cuidado, Milagros.
Uważaj, Wilson jest kobieciarzem i podrywaczem.
El doctor Wilson es un mujeriego y un seductor. ¿Pero y por qué dices eso?
Czemu tak mówisz?
No, por nada. Es solo una impresión.
Bo tak mi się wydaje.
Lo dices porque es guapísimo, pero estás equivocado.
Pewnie dlatego, że jest przystojny. Ale mylisz się.
José Antonio es un hombre solitario, casi no tiene amigos.
Jest samotnikiem, nie ma przyjaciół.
Se nota que necesita cariño y comprensión.
Potrzebuje uczucia i zrozumienia.
Cariño que tú le vas a dar, por supuesto.
Oczywiście znajdzie je u ciebie.
Por supuesto.
Oczywiście.
Ay, Margarita, él es el hombre de mi vida.
To mężczyzna mojego życia.
Tú y Melissa me están ocultando algo como si yo fuera una niñita ingenua.
Ukrywacie coś przede mną z Melissą, jakbym była dzieckiem.
Es que eres una niñita ingenua.
Jesteś dzieckiem.
Estoy hablando en serio, Antonio.
Mówię poważnie.
Melissa ha regresado por mi hermano.
Melissa wróciła z powodu mojego brata?
No.
Nie.
Melissa regresó porque no se siente bien en Estados Unidos y prefirió venirse a vivir conmigo.
Wróciła, bo źle jej w Stanach i woli mieszkać ze mną.
No me lo creo.
Nie wierzę. Mów co chcesz, ale ja wiem, że ona ciągle kocha Pabla.
Ni tú te lo crees. Aunque no lo quieras reconocer, Melissa sigue enamorada de Pablo.
Bueno, pero Melissa sabe perfectamente que esa relación no tiene futuro.
Melissa doskonale wie, że ten związek nie ma przyszłości.
El amor no entiende razón.
Miłość nie kieruje się rozumem.
Cuando uno está enamorada, lo último que se pierde es la esperanza de correspondida.
Zakochaną dziewczynę trzyma przy życiu nadzieja na wzajemność.
¿Ah, sí? ¿Y tú cómo sabes eso?
Skąd ty to wiesz? Czyżbyś kochała bez wzajemności?
No me digas que tienes un amor que no te corresponde.
Sí.
Tak. To on chyba musi być wielkim głupcem.
Entonces, si eso es verdad, ese tipo debe ser un imbécil.
Un imbécil al cuadrado.
Głupcem do kwadratu.
Pero igual lo quiero.
Ale i tak go kocham.
¿Estás molesto conmigo?
Gniewasz się na mnie?
No. No podría molestarme ni juzgarte por lo que hiciste.
Nie mam prawa ani gniewać się, ani cię osądzać.
Pero temo que vuelvas a intentar quitarte la vida.
Boję się tylko, że znów zechcesz odebrać sobie życie.
¿Realmente crees que eso es lo que yo quiero?
Ty naprawdę myślisz, że ja chcę popełnić samobójstwo?
¿Suicidarme? ¿Qué vas a hacer?
Co zrobisz? Nie wiem.
No lo sé. No lo sé.
Zupełnie nie wiem.
¿Qué quieres que haga?
Co ty chcesz, żebym zrobił?
Señora, nos están siguiendo.
Zdaje się, że ktoś nas śledzi.
¿Cómo?
Kto?
Zárate y
Sarate i ten drugi.
Maldita sea.
Fatalnie.
¿Qué hago?
Co teraz?
No creo que quiera que lo sigan a Lurigancho.
Chyba nie powinniśmy tam jechać.
Vamos a la casa.
Jedźmy do domu.
Melissa, no puedo meterme de sacerdote sabiendo que eso va a destruirte.
Nie mogę zostać księdzem ze świadomością, że cię niszczę.
¿Estarías dispuesto a dejar tu vocación por mí?
Byłbyś gotów zrezygnować z kapłaństwa dla mnie?
Si con eso consigo evitar que trates de quitarte la vida,
Tak, jeśli to jedyna możliwość, by zapobiec twojej śmierci.
sí. Hay muchas maneras de servir a Dios.
Bogu można służyć na różne sposoby.
Pero tu vocación...
A twoje powołanie?
No, la vocación antes que nada es un sacrificio personal.
Powołanie jest synonimem wyrzeczenia i poświęcenia.
Yo no quiero que te sacrifiques por mí.
Nie chcę, żebyś poświęcał się dla mnie, a ja nie chcę, żebyś popełniła głupstwo z mojego powodu.
Y yo no quiero que cometas una estupidez por mi culpa. Estoy dispuesto a hacer lo que tú me pidas.
Zrobię, co zechcesz.
Yo solo te pido una oportunidad.
Chcę tylko, żebyś dał nam szansę.
Te prometo que si no eres feliz a mi lado,
Jeśli nie będziesz ze mną szczęśliwy,
me resignaré y lo aceptaré.
odejdę bez żalu.
Pero
Ale coś mi mówi, że może nam się udać.
algo me dice que lo nuestro puede funcionar.
José Antonio vive en un mundo muy distinto al tuyo.
José Antonio i ty żyjecie w różnych światach.
Por favor, no te hagas ilusiones, Milagros.
Przestań się łudzić, Milagros.
A veces es mejor aceptar la realidad y resignarse.
Trzeba patrzeć na życie realnie.
Yo soñaba con estudiar y dejar de ser una empleada, pero me estaba mintiendo.
Ja marzyłam, że będę chodzić do szkoły, zdobędę dobry zawód, ale rzeczywistość jest zupełnie inna.
La realidad es esa, la de empleada.
Jestem i będę służącą.
Las dos están equivocadas.
Mylicie się obie. Nie wolno tracić nadziei.
Uno debe tener fe en lo que quiere. Cuando una persona desea algo con todas sus fuerzas, Dios le ayuda a que su deseo se cumpla.
Jak człowiek bardzo czegoś pragnie, Pan Bóg mu pomaga w spełnieniu tych marzeń.
¿Y crees que Dios va a hacer que José Antonio se enamore de ti?
Myślisz, że Bóg sprawi, że José Antonio cię pokocha?
Ya lo hizo.
Już to sprawił.
Ojalá Paloma y yo estemos equivocadas y sea cierto lo que tú dices.
Oby to była prawda. Obyś się nie myliła.
Es cierto.
To prawda.
José Antonio es bueno y me quiere.
Jest dobry i mnie kocha.
Mi tía Consuelo no te puede ver ni en pintura.
Ciocia Consuelo cię nie znosi. Twierdzi, że masz zły wpływ na Pabla i na mnie.
Dice que eres una mala influencia para Pablo y para mí.
Tal vez tu tía tiene razón.
Może ma rację? Nie wierzę.
No lo creo.
Pablo ma o tobie bardzo dobre zdanie.
Pablo siempre me ha hablado maravillas de ti y además se nota que eres una buena persona.
Zresztą widać, że jesteś dobry.
No estés tan segura, Margarita.
Nie bądź taka pewna.
¿Por qué tienes tan mal concepto de ti mismo, José Antonio?
Dlaczego? Tak źle o sobie myślisz?
Hola.
Hola.
Ay, ¿me invitas un cafecito?
Napiłbym się kawki.
Sí, claro, un momento.
Już podaję.
Gracias. ¿Y Margarita?
Gdzie Margarita?
Ah, fue a la lavandería con Paloma.
Poszła do pralni z Palomą.
Eh, ¿Vienes de la clínica?
Byłeś w klinice?
Ah, sí.
Tak, mecenas Bellido ma się dobrze.
El doctor Bellido se va a recuperar.
Wiem, ale dowiedziałeś się czegoś o swoim kuzynie?
Sí, qué bueno, ¿no? Pero ya averiguaste algo acerca de tu primo.
¿Qué primo?
O kim?
Ah, sí, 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 lo encontré.
A, tak. Znalazłem go.
Bueno, ¿y cómo está?
Jak się czuje?
Grave.
Kiepsko.
Ah, está muy grave.
Bardzo źle.